Postanowiłem najpierw wyjaśnić sprawę kradzieży, a dopiero potem wziąć się do pracy. W realizacji tych planów przeszkodził mi współlokator. Widziałem, że z trudem hamuje chęć rozpoczęcia rozmowy. Nie chciałem ułatwiać mu zadania, tym bardziej, że wiedziałem, co to za jeden. Pamiętałem dobrze tę twarz z pobytu w urzędzie. Rozmawiał wówczas ze mną nie więcej niż minutę, ale była to nieprzyjemna rozmowa. Utkwiła mi w pamięci, podobnie jak on, pomimo że miał wtedy rude włosy. A więc szatyna zrobiłeś z siebie, pomyślałem. Specjalnie na moją cześć. No cóż, dobre i to. Ciekawe, co chciałbyś wiedzieć. Zastanawiałem się, czy zagrać w otwarte karty, czy udawać, że nie wiem, o co chodzi. Po krótkim namyśle uznałem, że maskarada ta została zorganizowana nie po to, aby mnie wywieźć w pole, gdyż wtedy wystarczyło przysłać innego faceta, ale by poznać moją reakcję. Podejmuję rękawice, szepnąłem do siebie. Co pan mówił? Odezwał się Rottenbaum. Nic. Widocznie przesłyszałem się. Wydawało mi się, że chce pan coś powiedzieć. Przepraszam, dodał grzecznie. Może pan coś potrzebuje? Jestem w lepszej formie, chętnie pomogę. Zdenerwował mnie ten ton i mina baranka, ta przesadna uprzejmość. Przecież wiedziałem, w jaki sposób potrafi rozmawiać z petentami w swoim urzędzie. Synu, zapamiętaj sobie na całe życie, że ja zawsze wiem, co chcę powiedzieć. Poza tym mówię, kiedy chcę i co chcę, więc przynajmniej w mojej obecności nic ci się zdawać nie musi. Ależ, próbował wskoczyć mi w słowo. I bądź uprzejmy nie przerywać, gdy mówię. Niczego nie potrzebuję, a jeżeli kiedyś znajdę się w potrzebie, to będziesz ostatnim człowiekiem, którego o coś poproszę. Wiesz zapewne dlaczego. Ależ nic nie rozumiem. Dlaczego pan mnie tyka? Rewanżuję ci się za rozmowę, jaką przeprowadziłeś ze mną nie tak dawno. Nie zapomniałem. Udawał Greka. Dobry aktor, pomyślałem. Albo ja się pomyliłem. Niestety nie mogłem się już cofnąć, musiałem to sprawdzić, więc brnąłem dalej. Jak długo pracujesz w urzędzie? Panu się wszystko poplątało. Pan coś nie tego. Chcesz powiedzieć, że z moją głową jest coś nie w porządku? No właśnie. Nic bardziej złudnego. Sam wiesz najlepiej, że jeżeli zdecydujesz się mówić ze mną poważnie, to możemy pogadać. Inaczej szkoda zachodu. To mówiąc, odwróciłem się na bok i oddałem rozmyślaniom na temat zadania powierzonego mi przez kapitana. Przyniesiono kolację. Jedliśmy w milczeniu. Potem także żaden z nas nie wyrzekł ani słowa. Zacząłem się głowić nad losem schowanej do kieszeni kartki. Bez większego wysiłku odtworzyłem jej treść i zacząłem analizować, komu mogły się przydać zawarte w niej informacje. Ostrowskiemu? Nie. Dla niego przecież były przeznaczone. Ludziom z urzędu? Tak, być może. Tylko że oni mogli je uzyskać znacznie prościej. Przeprowadzić rewizję i zabrać. Pozostał wywiad. Tylko jaki? Nie umiałem na to pytanie odpowiedzieć. Postanowiłem sporządzić notatkę dla Ostrowskiego.
Na wstępie podałem ogólną charakterystykę taktyki działań i historii wywiadu niemieckiego. Wiedziałem o tych sprawach dużo. W konspiracji było kilku kolegów z przedwojennej dwójki, z działu zajmującego się kierunkiem niemieckim, zaś okres wojny znałem z autopsji. Mogłem więc pokusić się o w miarę dokładny szkic, zawierający również informacje o V jeden i V dwa. Widząc moje zmagania, Izaak zapytał: Co pan tak męczy, kapitanie? A więc zdecydował się pan mówić otwarcie? Skoro i tak pan wie. Od początku zdawał pan sobie sprawę, że to się nie uda. Twarda sztuka z pana, chociaż nie rozumiem pańskiego uporu. Przecież w każdej chwili możemy przenieść się do nas, a to nie jest najlepsze miejsce dla chorego człowieka. Musiałem przyznać mu rację. A co do owej groźby, to też mogli ją spełnić. Aby zyskać na czasie, podałem mu wypracowanie, które skończyłem. Czytał uważnie, a ja zastanawiałem się, jak mam postąpić. Byłem pewien, że za chwilę usłyszę propozycję współpracy. Czy próbować się wykręcić? Czy ma to jakiś sens? W gruncie rzeczy, dając mu do przeczytania notatkę, wyraziłem zgodę na współdziałanie. A może mu powiedzieć, że dogadałem się z majorem? Nie mogłem się na nic zdecydować. Wreszcie postanowiłem, że napuszczę go na złodzieja, który ściągnął moje notatki. Sam Bóg nasłał mi tego typa, pomyślałem i uśmiechnąłem się zadowolony. Podjął pan, jak widzę, decyzję, powiedział, odrywając się od lektury. Nie jesteś ty taki głupi, na jakiego wyglądasz, stwierdziłem w duchu, a głośno powiedziałem. Skąd pan wie? Nie trudno zgadnąć. Do tej pory był pan skupiony i uważny. Zastanawiał się pan, czy przyjąć moją propozycję, czy nie. Uśmiech znaczy, że już po kłopotach. Oczekuję pańskiej odpowiedzi. Przecież nie usłyszałem jeszcze żadnej propozycji. Proszę nie udawać naiwnego. Albo jest pan z nami, albo przeciw nam. Trzeciego wyjścia nie widzę. I wie pan co? Zwracał się pan do mnie per ty, niech tak zostanie. Po raz ostatni w tym dniu wyciągnął do mnie rękę. Izaak jestem. Nie miałem najmniejszej ochoty podawać mu dłoni, ale szczerze mówiąc bałem się tego człowieka. Zenon, powiedziałem, ściskając mu grabę i szukając w myślach pretekstu, który usprawiedliwiłby przed przyjaciółmi znajomość z takim typem. Nie odpowiedziałeś na moje pytanie. Skoro twierdzisz, że nie mam wyboru... Masz, możesz odmówić, ale jako przyjaciel radzę, abyś tego nie robił. Sam mianowałeś się moim przyjacielem. Tak jakoś wyszło. Nie odmówisz. Nie odmawiam. To bardzo dobrze. Ale i nie wyrażam zgody. Powiedziałem mu, że spóźnił się ze swoją propozycją, gdyż przyjąłem ofertę majora. Nie szkodzi, dogadamy się. Przyświeca nam przecież wspólny cel. To od czego zaczynamy? Od złapania złodzieja.
Co zginęło? Zapytał rzeczowo. Widać było, że zrobi wszystko, aby szybko załatwić sprawę. Zabrał się do niej z powagą, jakby chodziło o tajemnicę wagi państwowej, a nie marną, zapisaną ołówkiem kartkę papieru. Powiedziałem mu to. Uśmiechnął się i oświadczył, że w naszej robocie, celowo podkreślając słowo naszej, nigdy nie wiadomo, co okaże się ważne, a co nie. Poza tym złodziei należy tępić, bo trudno przewidzieć, po co następnym razem wyciągną rękę. Byłem tego samego zdania. Opowiedziałem mu o tych notatkach, nie tając podejrzeń w stosunku do blondynki, bo to przecież ona uraczyła mnie nasenną tabletką. Wiesz co? Powiedział mój nowy przyjaciel. Najlepiej będzie, jak z nią od razu porozmawiam. Przecież nie ma dyżuru. Nie lepiej poczekać? Myślę, że nie. Zabiorę się za nią od razu. Masz rację, warta grzechu. Nie o to chodzi. Poślę po nią. Zdaje się, że nie mieszka daleko. Zniknął bez słowa. Przyszła siostra z pytaniem, czy czegoś nie potrzebuje. Poprosiłem o laskę. Dostałem ją. Rottenbaum dość długo nie wracał, a ja zacząłem spacerować po sali. Szło mi coraz lepiej. Czułem tylko osłabienie. Przypuszczałem, że wynikało ono ze sporego upływu krwi. Wrócił Izaak i już od drzwi poinformował. Załatwione. Mam nadzieję, że waszym zwyczajem nie kazałeś dziewczyny doprowadzić tu pod konwojem. Nie, odwiedzi ją posłaniec z kwiatami. Ucieszy się, bo kwiaty są ładne. Dołączyłem też kartkę, na której skreśliłem kilka słów. Niestety, zmartwił się, nie mam tak ładnego charakteru pisma jak ty. Myślę, że za to słowa były eleganckie. Rzecz gustu, ale zdradzę ci tajemnicę. Napisałem tylko jedno zdanie. Pani usta mają kolor dojrzałych wiśni. Pozwoliłem też sobie na małą nielojalność w stosunku do ciebie. Karteczkę podpisałem imieniem Zenon. Sądzisz, że dziewczyna przyjdzie? Jestem przekonany, że przyjdzie. Jednak po co ta maskarada? Jaka maskarada? O co ci chodzi? Chociażby o twoje włosy, powiedziałem byle co, chcąc uporządkować myśli. Masz dobrą pamięć, jednak tym razem nie trafiłeś. Wtedy miałem farbowane, teraz są naturalne. Jestem szatynem od urodzenia. Musisz wierzyć. To nic nie zmienia i nie ma znaczenia. Chciałbym wiedzieć, skąd wiesz o dziewczynie. Ja w ogóle dużo wiem, ale zapomniałeś, że od zadawania pytań jestem ja. Uważam, że jeżeli mamy współpracować, to powinniśmy parę szczegółów wyjaśnić. Niech tak będzie. Pozwól jednak, że zaczniemy od ciebie. Doszedłem do wniosku, że nic nie stracę, jeśli opowiem, co wiem o całej sprawie. Rozpocząłem relację, pomijając jedynie bardzo osobiste szczegóły mające związek z Walentyną, Ostrowskim i Markiewiczem. Przy niektórych wątkach przerywał mi, pytał o drobnostki. Bez trudu zorientowałem się, iż dobrze zrobiłem, nie tając niczego, no prawie niczego, gdyż rzeczywiście wiele o mnie wiedział. Gdy skończyłem, stwierdził: Żałuję, ale moje życie ani w połowie nie jest tak ciekawe jak twoje. Wybacz, że nie odtworzę mojego życiorysu, ale nie pora teraz na wspominki. Ważniejszy jest dzień dzisiejszy. Właśnie, zgodziłem się. Muszę przyznać, że cały czas zastanawiam się, do czego jestem wam potrzebny. To dłuższa rozmowa. Przeprowadzi ją mój szef, gdy wyzdrowiejesz. Jak długo będziemy chorować? Ja do jutra. Ty do skutku, to znaczy do momentu, w którym lekarze uznają, że można cię bez szkody dla zdrowia wypisać. Już mogą. I aby potwierdzić te słowa, przemaszerowałem wzdłuż i wszerz sali. Decyzja należy do lekarzy, choć przypuszczam, że szef chciałby, abyś jak najszybciej zabrał się do roboty. Co to za robota? Na ten temat nic nie mogę powiedzieć. To przynajmniej powiedz, czy wypadek, któremu uległem, to wasza sprawa. Mogę cię zapewnić, że nie. Jesteś tego pewien? Absolutnie. Ciekaw jestem, co powiesz, gdy oświadczę, iż mam powody, aby przypuszczać, że kierowcą dekawki był wasz człowiek. Odpowiem, że twoje przypuszczenia nie są zbyt wiele warte. A jak udowodnię? Zrób to. Jak Boga kocham, zrobię. Choćby po to, aby cię przekonać, że nie mówisz prawdy. Zrozum, nie mam powodu, żeby kłamać. To, co mogę, mówię. Czego nie mogę, nie mówię. Znacznie więcej dowiesz się w czasie spotkania z szefem. Gdzie i kiedy to nastąpi? Nie wiem. Jaka jest rola Walentyny? Wiesz przecież, że pracuje u was. Mówiono mi, abym uważał, bo z ciebie niezły spryciarz. Zmieniłem temat, pytając, czy sam załatwi sprawę kradzieży kartki i czy jest sens kruszyć o to kopię. Odpowiedział, że bierze sprawę na siebie, a mnie zaproponował, żebym w miarę moich sił rozejrzał się po szpitalu. Istnieje podejrzenie, że i tu sięgają łapy niedobitków hitlerowskich. Może zajrzysz do sali reanimacyjnej. Zbyt często umierają tu ludzie, na których urzędowi zależy, dodał. Ciekawe. To jest jedna z przyczyn, która spowodowała, że na etacie pielęgniarki zatrudniono siostrę Dorotę, tę blondynkę, a ja się rozchorowałem. Zrozumiałem zapał pielęgniarki do nocnych dyżurów, ale nie zdążyłem nic powiedzieć, bo weszła osoba, o której gawędziliśmy. O wilku mowa, zaczął Izaak. A ja podszedłem do niej i mierząc ją wzrokiem powiedziałem. Rzeczywiście, usta ma czerwone jak dojrzała, soczysta wiśnia. Uśmiechnęła się do mnie tak, że gotów byłem dać sobie wbić jeszcze ze dwa tuziny igieł w rękę. Chciał pan ze mną mówić. Dziękuję za kwiaty, powiedziała. To nie ja, proszę pani, choć żałuję. To ten pan, pan Izaak Rottenbaum. Jego kwiaty i jemu należy się rozmowa. Zostawiłem ich samych, otworzyłem drzwi i poszedłem szukać niewidzialnej ręki płatającej psikusy Jeleniogórskiemu Urzędowi Bezpieczeństwa.